Widząc naszą wspólną historię, nas przywiodło to, że po pierwsze, żeśmy spotykali się w wielu sprawach, dwa, że chcieliśmy, żeby Polska była wolnym krajem od pisowskiej zgnilizny. Ale żeby to się wydarzyło, wymagało to od nas kilku rzeczy. Odwagi, determinacji, pracowitości, wzajemnego szacunku i wzajemnej sympatii. Nie ma szczęśliwego społeczeństwa, które się nie lubi, które się hejtuje, które nienawidzi. Na terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy.
Prosto i bardzo prostym i wyraźnym językiem. Polska będzie tak długo bezpieczna, Polska będzie tak długo pożądanym partnerem dla tych najbardziej ambitnych, gwarantujących nasze bezpieczeństwo wobec agresji rosyjskiej partnerów, tak długo jak my będziemy rządzić. Tak długo wszyscy pamiętamy i kochamy te słowa naszego papieża: zło dobrem zwyciężaj.
Komunizm w Polsce, co to za bzdury są, tak?
Nie, ludzie ginęli w takim razie nie z powodu idei, tylko tak po prostu mordowani.
Proszę pana, idę,
Nie tak dawno była rocznica śmierci księdza Jerzego Popiełuszko.
ale to niech pan jedno z drugim nie miesza.
Nie, a komunizmu mam z tym nie mieszać?
Proszę pana, ale
Na Boga Świętego, to co mam z tym mieszać? Wypadki drogowe?
proszę pana, morderców niech pan z tym miesza, tak?
A ci mordercy to, przepraszam,
Tak jak Żydzi dostaną od nas restytucję. Znaczy, reparacje zostały nam przyznane w Poczdamie. 15% alokacji sowieckiej. Co zrobił Związek Radziecki? To co zawsze. Zajumał. Proszę też pamiętać.
Skoro nam się moralnie należą, to czy zamierza pan jako minister spraw zagranicznych robić coś, aby
Moralnie należy nam się... Ale chwila, moment, bo...
te moralne zobowiązania zostały rozliczone?
Dobra, chwila, moment. Który kraj dostał największą proporcję terytorium niemieckiego po II wojnie światowej?
Ale terytorialnie straciliśmy.
Widzi pan, to jest... Ja oczywiście to wiem, wszyscy to wiemy.
No to dlaczego się pan zaśmiał?
Tylko chwila, moment, bo Niemcy realnie stracili.
To mogli nie wywołać wojny, ich sprawa.
Dobra, Niemcy stracili na rzecz Polski 20% terytorium. Nam połowę terytorium zabrał Związek Radziecki. To dlaczego PiS się nie domaga reparacji od Związku Radzieckiego? Realnie zyskaliśmy. Znaczy po pierwszej wojnie światowej zyskaliśmy terytoria niemieckie i po drugiej wojnie kolejne terytoria niemieckie.
Rachunek wyliczono, z tego co pamiętam, na 6 bilionów 200 miliardów.
Wie pan, co umieszczono w tym rachunku?
Albo 8 bilionów 200 miliardów. Chyba 6.
Trylionów tam.
Nie, ale dlaczego kpimy z tego? Zniszczone polskie miasta, zrujnowane polskie miasta, zabici polscy obywatele.
Ale proszę mnie nie przekonywać, że Niemcy się zachowywali jak bestie i że zrujnowali nam kraj, bo to jest rzecz oczywista.
To dlaczego przychodzimy, to dlaczego pan zakpił trylionów? No to jest ogromny rachunek wystawiony.
No bo jeżeli się w rachunek, jeżeli się wpisuje Jedwabne, Niemcy Mają nam zapłacić za Jedwabne. Myśli pan, że będą chcieli?
Jaka to jest część tego rachunku?
Znaczy, ale jaką głupotą trzeba być, żeby wpisywać Jedwabne do tego rachunku?
Czy będziemy się domagać od Niemców tego, żeby zapłacili nam za zrujnowaną stolicę, za zabitych polskich obywateli, żeby zaczęli od tego, żeby oddawać nam dzieła sztuki, które nam ukradli?
Cały czas oddają. No trzeba je najpierw znaleźć. Kanclerz Scholz był w Warszawie, zaproponował. My uznaliśmy, że 200 milionów to jest za mało.
No, co on zaproponował?
No,
On napluł nam w twarz, szczerze